Hej, cześć wszystkim, witam Was na moim kanale Basia Fit Beauty i dzisiaj Was zapraszam na nowego vloga i chciałam pokazać Wam mój dzisiejszy strój dnia. Jadę na paznokcie i możecie zobaczyć, jak wyglądają przed i później pokażę Wam w trakcie, jaki kolor wybierzemy. Jest piękna pogoda, około 20 stopni, ale jest troszeczkę tak wietrznie, więc już jest pod wieczór, więc założyłam sobie kurtkę jeansową. Kurtka pochodzi z H&M-u, czarna. Do tego bluzka z New Looka, zwykła podkoszulka biała ze srebrnym napisem. Getry są również z New Looka. Emitujące skórę. <laughs> Tutaj z takimi naszywkami. No i oczywiście primarkowe vansy. Podróbki vansów, ale są mega wygodne. A jeżeli chodzi o torebkę, no to mój niezawodny shopper bag i tutaj taki bryloczek panda, on również jest z New Looka. No i tyle. Włosy wyprostowane. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was do kolejnej części. Pa! I tak się prezentuje piękny kolor Indigo Red Fred. Hej, hej! Witajcie słoneczko moje kochane na kanale Basia Fit Beauty. Moi drodzy. Witam Was w kolejnej części vloga oczywiście. Słuchajcie, ja właśnie wróciłam z pracy. Zrobiłam sobie picie, bo strasznie mi się chce pić. Mam wodę z cytryną. I jeżeli chodzi o włosy, no to moi drodzy, poszłam wczoraj spać z mokrymi włosami i oto takie są efekty. Rano jeszcze miałam trochę mokre, nic nimi nie robiłam w pracy, miałam spięte. Więc przychodzę tutaj na chwilę do Was, ponieważ nie pokazałam Wam chyba ostatnio, co udało mi się kupić w ostatnim czasie. Jakieś, wiecie, w jakimś tam, nie w jeden dzień po prostu, ale nie pokazałam Wam chyba tego, więc pokażę Wam to teraz tutaj. I dobra, lecimy. Dzisiaj zakupiłam Water Wipes. To są, słuchajcie, dla mnie najlepsze mokre chusteczki w ogóle, jakie istnieją. One są do wszystkiego, wiecie, czy możecie tym makijaż zmywać, czy przemywać, nie wiem, blaty, buty, co tam chcecie, ale są świetne. I są bardzo ciężkie. 60 chusteczek, ale Wam powiem, że są mega ciężkie jak na chusteczki. Mała polecajka, to za chwilę. Jeszcze w ostatnim czasie będziecie mogli zobaczyć niebawem test na moim kanale.
It Cosmetics CC Plus i Your Skin But Better CC Plus Color Correcting Full Coverage Cream. To jest ten 50 SPF, to jest ten standardowy anti-aging. 32 ml, ja mam w kolorze medium. Z pompką na pewno będziecie mogli zobaczyć test tego produktu, czy jestem zadowolona, czy nie. Zobaczycie. Również pędzelek, również It Cosmetics. Tutaj macie do nakładania podkładu, czy tam wiecie, czy chcecie sobie nałożyć podkład. Nawet tym można róż nakładać, czy bronzer. Praktycznie chyba wszystko. No i tutaj z drugiej strony jest on do korektora. No tanie nie są. To są różne fajne promocje, albo tam jak macie punkty na przykład, jeżeli mieszkacie w Anglii na karcie Bootsa, to też jest zawsze troszeczkę taniej, jeżeli dużo uzbieracie punktów, no to też się bardzo opłaca. I jeszcze z takich nowości kosmetycznych to jest Maybelline Dream Urban Cover. Porównywany, słuchajcie, niby do tego. Używałam i jednego, i drugiego i dla mnie to są w ogóle dwa zupełnie inne produkty. No ale no dziewczyny niektóre tak robią, że sobie na pół twarzy robią tym It Cosmetics CC+, a na drugiej części robią sobie tym. To jest podkład, tak? To jest podkład, a tamten to jest krem CC, więc tamten jest bardziej nawilżający. Ten jest no niby też lekki, bo jest bardzo wodnisty, no ale też na pewno zobaczycie recenzję tego po tym vlogu, myślę, pójdzie, albo nawet jeszcze przed zobaczymy. Ja mam w dwóch kolorach 116 Sezam i 220 Natural Beige. I powiem Wam, że ten sezam jest chyba lepszy, jeżeli jesteście w miarę blade. Chociaż ten Natural Beige też się tam Wam wpasuje w cerę, ale jeżeli jesteście bardzo blade, to ten sezam sobie kupcie 116, bo jest dużo lepszy. Nie wiem, czy on już jest w Polsce, dziewczyny. Dziewczyny, nie wiem, czy on już jest w Polsce. Ma SPF 50. Wow! Tak jak i to. SPF 50. I tu Wam pokażę, nie wiem, czy tu coś będzie widać. Tu macie ten Natural Beige, a tu jest ten sezam. I ten sezam jest dużo lepszy do... Nie wiem, czy ja coś dobrze w ogóle pokazuję. Czy coś Wy widzicie? Tu macie sezam, tu macie Natural Beige. Mam zapalonego ringa, bo jest trochę ciemno, ale jeżeli jesteście blade, no tak jak ja, no mniej więcej wiecie, słowiańskie, europejskie urody, no to ten sezam będzie dla Was lepszy, bo się bardziej Wam wtopi fajnie w cerę. Ale ogółem podkład jest całkiem spoko, także jeżeli macie go gdzieś tam online sobie, chcecie wypróbować, to jest fajny. Teraz jeszcze z rzeczy takich pudrowych, to mam Revolution Makeup Revolution Pro.
I Loose Setting Powder, puder transparentny. Ja Wam go podlinkuję koniecznie na dole, jak on się dokładnie nazywa. Są różne kolory jest. On jest, tylko wiecie, to się tak sypie, Boże, jak on się, dziewczyny, sypie. Ale bardzo fajnie matuje. To jest biały. Maxineczka go bodajże polecała. I to jest chyba satynowy. O ile dobrze pamiętam, napiszę Wam. No i kolejny to jest Gosh Waterproof Setting Powder, puder wodoodporny i on jest też w kolorze transparentnym i ona też go właśnie polecała chyba w tych satynowych do utrwalania makijażu. Bardzo fajnie się te pudry, Wam powiem, sprawdzają, chociaż bardzo lubię z Eveline ten banana albo z Wibo. No i jeszcze z takich rzeczy też kosmetycznych ostatnich, no to też jakiś czas temu zakupiłam z Barry M Brow Kit Light. W kolorku light, no i to jest taka, wiecie, paletka. Tu jeszcze miała tą folijkę, ale ja już ją zdjęłam, pędzelek dołączony. Ja korzystam najczęściej z tego najjaśniejszego, z wosku nie korzystam. No, zobaczymy. Bardzo podobny jest do Sleeka. Jeżeli mieszkacie w Anglii, no to ten kolor jest praktycznie identyczny jak ze Sleeka, te Combo Light. Także jeżeli nie chcecie przypłacać, bo Sleek coś kosztuje ponad 10 funtów, to ten z Barry M Wam się sprawdzi super, a efekt jest praktycznie. No ja robię hennę, nie? Ja robię sobie hennę, więc ja mam ten efekt, wiecie, przyciemniony. Chciałam Was zapytać. Aha, i jeszcze dwie rzeczy z Charity. Pokażę Wam je na sobie oczywiście. No to sweterek z H&M-u w rozmiarze SK. On kosztował 4 funty. To jest taki zwykły szary, taka pelerynka. Zobaczycie mnie, jak nie wygląda w lustrze. Taki zwykły, najzwyklejszy, wiecie. Taka narzutka, żebym tak powiem. Coś takiego. I z Topshopu rozmiar 10, 5,50. I ja Wam chciałam w ogóle powiedzieć, jaki to ma skład. Czy to ma w ogóle metkę ze składem? Nie ma. Chyba ktoś urwał. Bo nie wiem, z czego te spodnie, słuchajcie, są. Czy to w ogóle można prasować? A ma coś. 88% lyocell i 12% poliester. Lining 100% poliester. Prasować można, w 40 stopniach prać. Ja też Wam te spodnie pokażę na sobie. To są takie beżowe spodnie, one są zapinane z boku. Bardzo wysokie stanem, takie bardzo, bardzo, bardzo szerokie. Mega szerokie nogawki, z tyłu jest kieszonka, też zobaczycie. No takie, wiecie, gdzieś na wyjście, czy nie wiem, nawet do bluzki latem bardzo, o Jezus, dotknęłam chyba podkładu. Efektowne. To tyle.
Dziewczyny, aha, czekajcie, jeszcze za chwilę Wam coś pokażę. No i jestem z powrotem. Słuchajcie, w końcu dotarła do mnie moja przesyłka, którą zamawiałam z Bingo Spa. Moi drodzy, ile ja czekałam na tą paczkę. Ja ją zamawiałam chyba w sierpniu, a w ogóle jaka akcja była z tą paczką, to Wam może opowiem w otwarciu, bo naprawdę to Wam opowiem w otwarciu, bo to, no dobra, opowiem Wam w otwarciu paczki, mniejsza z tym. Bingo Spa, zamówiłam sobie kilka kosmetyków, ponieważ youtuberki bardzo polecają te kosmetyki. Jakoś tak, wiecie, zaczęłam oglądać te filmy i chciałam dla Was też coś przetestować. Są to polskie kosmetyki, więc pomyślałam, że będzie to bardzo fajne urozmaicenie i też sobie zamówiłam kilka rzeczy i na pewno Wam pokażę, co zamówiłam, na to w osobnym filmiku i później Wam je za jakiś czas na pewno zrecenzuję, bo już się nie mogę doczekać, jak zacznę ich używać. Dobra, szybciutko, dziewczyny. Jeżeli mieszkacie w Polsce, no to w Pepco są takie powłoczki. Nie poduszki, wkłady musicie mieć własne, tylko takie mega fajne, słuchajcie, powłoczki. Mama mi przysłała właśnie takie dwie. One są takie mega mięciutkie, mega puszyste. Takie dwie powłoczki. I taką prześwietną, słuchajcie, skórę na podłogę. Za chyba, nie wiem, ona kosztowała 30 zł albo 25. Także jeżeli mieszkacie w Polsce, to lećcie do Pepco, bo są po prostu rzeczy petarda i ta skórka leży u nas już w sypialni, bo są świetne rzeczy za grosze, takie poszewki są też za jakieś niewielkie pieniądze. To Wam polecam Pepco. Dziewczyny i chłopaki, jeżeli macie jakiś sposób na łzawiące oczy, to dajcie mi znać, proszę, bo ja już próbowałam wszystkiego. Mam taki problem, już kiedyś nawet byłam z tym u okulisty, że mam niedrożny kanalik w jednym oku i kazała mi przykładać ciepłe kompresy. Mam maść z antybiotykiem, coś takiego, wpuszczam sobie czasami ją na noc do oka i mam również Tobrex, ale niewiele to pomaga. Nie wiem, to oko mi cały czas łzawi, przeważnie rano przez jakiś czas, później przestaje, ale nie wiem, nie mam pojęcia, od czego to może być. Mieliście kiedyś coś takiego? Wiecie, może macie jakieś sposoby, napiszecie mi, macie jakieś swoje sprawdzone sposoby, co Wam pomogło, dajcie mi znać, proszę Was bardzo. I jeszcze z polecanych rzeczy szybciutko, bo ja za dużo gadam, to już będzie, wiecie, praktycznie całego vloga przegadam. To miał być vlog, a nie haul zakupowy. Na trawienie herbatkę, to są te zioła mnicha. Jeżeli mieszkacie w Polsce albo mieszkacie w Anglii i macie polski sklep, no to kupcie sobie tą herbatkę na trawienie, bo jest świetna. Na trawienie w trosce o pracę jelit. Ja za nią dałam funt 75 i to jest herbatka ziołowa. No tak zawsze to się było, zioła mnicha, teraz to jest Monastic Herbs. Taka herbatka, przepyszna. I kolejna to jest Lipton, rumianek z białym hibiskusem. I to jest po prostu życie. Boże, słuchajcie, jak ta herbata jest pyszna. Jeżeli mieszkacie w Polsce, Tak wyglądają torebki. Lipton rumianek z białym hibiskusem. Kupcie sobie tą herbatę, a nie pożałujecie. Jest po prostu przepyszna, genialna, delikatna, cudowna, cudo, cudo, cudo. Także to tyle, moi kochani. Ja na razie się z Wami żegnam i na pewno połączę się z Wami jeszcze, myślę, w sobotę. No, tyle. Buziaki. Pa. Tu Wam szybciutko w lustrze zademonstruję, jak prezentuje się ten sweter. Sweter, coś takiego. Tylko wiecie, to nie pasuje do siebie, tak tylko założyłam. Spodnie są mega wygniecione. Tu można je zapiąć, one są tak mega, mega wysokie stanem. Oczywiście wyprasować. Także myślę, na lato będzie całkiem spoko. Buziaki. Do zobaczenia potem. Możecie zobaczyć tutaj z drugiej strony łóżka właśnie ten dywan jest wszędzie, a z mojej strony go nie ma. Z mojej strony ta skórka wygląda w ten sposób. Właśnie widzieliście, że z tamtej strony dywan jest pod sam róg, a tutaj nie ma. No i ta skóra wygląda w ten sposób, zobaczcie. Tak to się prezentuje, także ciepło jest pod nogami. Także świetna sprawa. Lećcie do Pepco, jak macie okazję, bo wygląda świetnie. Ona nie jest czarna, ona jest w bardzo ciemnoszarym kolorze. Mamy godzinę 7:17 rano. Pogoda dzisiaj nie ma być za fajna, słuchajcie, zobaczcie. Tak to wygląda. Jeszcze ma padać deszcz. Zobaczcie, jakie wspaniałe śniadanie na wypasie. Tosty z szynką i serem w jajku i fasolka z kiełbaskami w sosie pomidorowym. Dajcie znać, czy jecie takie tosty z jajkiem. Smak dzieciństwa. Smacznego. Hej, cześć, witam wszystkich w kolejnej części vloga. Ja mam kawkę. No i moi kochani, co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Właśnie piję sobie moją drugą kawę już dzisiaj. Jest 25 sobota, jak już mówiłam. Jest pogoda dzisiaj taka, no ma być deszczowo i już jest coraz zimniej. Ja już się ogarnęłam, ponieważ dzisiaj jest cały dzień nagrywek. Tu mam zapalonego ringa, bo jest światło okropne. Cały dzień nagrywek. Testowałam dla Was podkład. Ten Dream Urban Cover 116 Sezam. Także na pewno albo pojawi się film przed tym vlogiem, albo po.
Mam dwa kolory, nie wiem czy Wam, no mówiłam Wam chyba, nie? Że mam Natural Beige 220 i 116 Sezam, to już Wam chyba pokazywałam właśnie w haulu zakupowym. No to dzisiaj jest cały dzień nagrywek i testów. No i ten It Cosmetics chyba też Wam już pokazywałam, bo porównują właśnie ten podkład do tego. No to są dla mnie dwa różne produkty, no ale to zobaczycie jeden test i drugi. Ja już jestem ogarnięta. Nigdzie dzisiaj nie idę, moi drodzy. Wyprostowałam sobie włosy. Nie myłam już chyba ze 3 razy tym szarym szamponem, tym silver, tylko cały czas myłam zwykłym, więc trochę się wypłukało, ale już jest spory odrost, zobaczcie. Więc ja chyba będę musiała włosy pofarbować niedługo. Widzicie, jaki jest odrost? Już mija na koniec miesiąca września. Miesiąc jak nie robiłam włosów trochę tutaj. No i co? Ja do Was przychodzę, bo dzisiaj, kochani, tak, aha. No i jeszcze chciałam Wam pokazać, że ostatnio tego Wam właśnie nie pokazałam w haulu. Garnier Skin Active aloesowy żel do mycia twarzy sobie zakupiłam tym razem, bo chcę dla Was za każdym razem inny produkt testować, wiecie, inny żel do mycia buzi, żeby w tym projekcie Denko po prostu było duże urozmaicenie. No i tyle. Ja już jestem ogarnięta, makijaż zrobiony, cały dzień dzisiaj jest nagrywek. Słuchajcie, no YouTube to jest jak druga praca, no taka prawda, bo jak macie wolne, no na pewno youtuberki przyznają mi rację, osoby, które nagrywają i tworzą coś do internetu, no to na pewno, no może nie jeden dzień cały trzeba poświęcić, ale trzeba poświęcić troszkę czasu na to, no bo wiecie, niby tak się wydaje, a tam wiecie, no nie wiem, no niektórzy znajomi do mnie mówią, a tam Boże, co to znaczy nagrać, ale nagrać vloga, ale mi to roboty, nie? W weekend na przykład. No ale wiecie, no jest roboty też, bo to trzeba usiąść, wiecie, mieć temat, albo coś pokazać, no więc no jest też trochę pracy, potem trzeba to zmontować, trzeba to przejrzeć, trzeba poucinać, więc jest to praca tak naprawdę 24 godziny na dobę. Ale ja to po prostu uwielbiam i traktuję to jako przyjemność, nie jako obowiązek, więc ja to po prostu kocham robić. Bardzo lubię dla Was nagrywać filmiki, testy, sprawia mi to ogromną przyjemność, tak się człowiek, ja się odprężam po prostu, ja się odprężam, ja jestem w swoim żywiole, ja to po prostu kocham, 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 uwielbiam, uwielbiam i mam nadzieję, że nawet tak chociaż jedna, dwie osoby przydadzą się do czegoś moje testy i miło się Wam ogląda, to ja jestem bardzo zadowolona z tego powodu, bo no wiadomo, każdy znajdzie swojego odbiorcę, prawda? No dobra, nie wiem, czy nie pokazałam Wam właśnie moich paznokci.
Red Fred z Indigo. Taki piękny, słuchajcie, kolor. No ja jestem, to jest taka czerwień, ale nie do końca. To jest taka jakby czerwień malinowa. Widzicie to? Taka czerwień żarówiasta. Prześliczny kolor. Aha, i powiem Wam jeszcze zaraz o serialu. Czekajcie, tylko sprawdzę tytuł. Jestem, moi drodzy. Muszę kupić sobie nowy statyw chyba, bo mój tutaj się zaczyna już odkręca się ten gwint po prostu i działa to dziadowsko trochę. Właśnie. O czym wam chciałam powiedzieć? Widać mnie tu? Coś tu mi spada, słuchajcie. Dobra, widać? Widać. Słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że firma Elf, nie wiem czy wiecie, jeżeli mieszkacie w Anglii, ale nie ma go nigdzie dostępnie. Przepraszam, stacjonarnie, bo ja go kupię na pewno na eBayu, o ile dobrze pamiętam. Jak macie ten It Cosmetics z 50 filtrem, to teraz firma Elf stworzyła CC Cream Camo. Tak się nazywa. CC, Elf CC. Tak, Camo, po prostu Elf Camo CC Cream. I teraz zastanawiam się nad dwoma kolorami. 200, Light 210N, ten jest najbardziej popularny i tak jakby dwie light, czyli lekki 210 Natural, albo jest Light 240 Warm. Ale jak sprawdzałam testy na YouTubie, to ten Warm jest bardzo ciemny, więc myślę, że chyba postawię właśnie na ten Natural i na pewno go sobie zamówię. Za około 9-14 funtów już go wyhaczycie, przynajmniej w Anglii. Na pewno gdzieś na stronach internetowych go dorwiecie. I podobno ma chyba filtr 30 i jest lepiej kryje niż Estée Lauder. Słuchajcie, czytałam opinie kobiet, które używają Estée Lauder kryjących podkładów i już uważają, że ten Elf CC Cream ma 100% krycie. Rozumiecie to? Także no ja muszę to przetestować. I kolejną rzeczą, którą chcę... Aha, no i nie, to dobra. To tylko ten CC Cream chcę kupić, bo jeszcze chcę kupić Eveline kokosowy krem pod oczy, bo mi się już kończy. Aha, no i ten serial. Słuchajcie, nie wiem, czy oglądaliście Nawiedzony Dom. To jest ten tam dom na wzgórzu, coś takiego, to było na Netflixie, też było kilkanaście odcinków o rodzinie, tam się działy różne, różne dziwne rzeczy. I 24 września, czyli wczoraj, była właśnie premiera na Netflixie serialu nowego, który nazywa się Midnight Mass. Właśnie jest to, ten serial jest zrobiony na twórca Nawiedzonego Domu. To właśnie tego 24 września była premiera i jest 7 odcinków. Wszystko się odbywa na wyspie Crockett Island. Przybywa na tą wyspę jakiś ksiądz i dzieją się dziwne, mroczne, tajemnicze rzeczy, ale ma naprawdę opinię praktycznie 9 na 10, także jeżeli lubicie horrory i filmy takie creepy, no to ja dzisiaj chyba zacznę oglądanie, no ale pierw musimy dokończyć serial 1983, bo jeszcze żeśmy go nie skończyli. No i co? No i to tyle. Ja idę kręcić dalej, bo jeszcze muszę Wam zrobić otwarcie paczki z Bingo Spa i jeszcze kilka, wiecie, innych rzeczy takich domowych, jak na przykład składanie prania, pranie itp. Itd. Może coś tam Wam jeszcze potem pokażę. No i to tyle, moi kochani. Nie przedłużam. Nie ma co, wiecie. I dzisiaj jest typowo domowy dzień, taki... Nic się nie będzie działo, tylko same obowiązki, więc nie mam Wam tak też nic do pokazania. Jak już kupię, to na pewno Wam pokażę ten krem CC, bo jestem jego strasznie ciekawa, ale nie ma go nigdzie stacjonarnie, bo patrzyłam w Superdrugu i Bootsie, także nie ma. Także to tyle z mojej strony, nie przedłużam bez zbędnego gadania, bo wiecie, nie ma co lać wody. No i tyle, jeżeli będę miała coś ciekawego jeszcze Wam do pokazania, to Wam na pewno jeszcze wrzucę do vloga. No i to tyle. Zapraszam Was do kolejnych filmów, do kolejnych testów. Subskrybujcie, lajkujcie, jak chcecie być ze mną na bieżąco. Buziaki, pozdrawiam Was serdecznie, wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Mam nadzieję, że u Was jest ładniejsza pogoda, bo u nas jest tak ma być ponuro i już coraz zimniej, więc jesień, jesień idzie. Także trzymajcie się, kochani, buziaki, hejka, pa.
I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand.
Welcome home, where you belong.
Witaj w domu, kochanie. Gdzie twoje miejsce? Is this the place we used to love? Is this the